Witajcie kochani, witajcie dzisiaj Katiusza, ruszamy, dawaj! Dzisiaj Katiusza, e, kochani, utrzymana w tonacji C-moll, potem jest, e, e, moi drodzy, przeniesienie do C-dur i gramy sobie to w ten sposób. I gramy prawą ręką od dźwięku C. I to się powtarza dwa razy, moi drodzy. I mamy potem kolejną część. To już jest część w C-dur. Tak to wygląda, kochani, jeśli chodzi o prawą rękę. Lewa ręka gramy w zależności od tego, w której jesteśmy tonacji. Zaczynamy od C, C-moll, więc C, C-moll, C, C-moll. I teraz z lewą ręką zaczynamy od C, C-moll. G, G-dur lub G siedem i G, G siedem. I teraz, moi drodzy, S, A, S, S I S I F, F moll, C, C moll, F, F moll, C, C moll i G, G siedem i C, C moll. Czyli jeszcze raz. S, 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 S i F, F moll i F, F moll, C, C moll i G, G siedem. To jest pierwsza część. Druga część. C, C dur. Rozpoczynamy. Teraz ta część C dur z lewą ręką. Tutaj cały czas C dur i D d-moll. C, C dur, D, D-moll, G, G dur i C, C dur. I powtarzamy. I teraz powtarzamy jeszcze raz następna część. I też jest D d-moll, G, G dur i teraz końcówka C, C dur, G, G dur albo i gramy tą drugą część.
Najlepiej tak sobie zagrajcie.
I tak możecie grać. Pamiętajcie tutaj, że mamy zmianę tonacji. Najpierw gramy w C-moll, a następnie gramy w C-dur. Pamiętajcie o tym. Pamiętajcie o funkcjach, które tu są, czyli w molowej części jest to C-moll, G-dur, moi drodzy. I o tym fragmencie, moi drodzy. Pamiętajcie o tym, a będzie wszystko super fajnie. Kochani, grajcie sobie śmiało. Pozdrawiam Was serdecznie, lajkujcie, komentujcie. Do następnego, trzymajcie się, cześć.